Dzień dobry, Kubo.
Dzień dobry, Łukaszu, w jubileuszowym czterdziestym trzecim odcinku Videobloga Błyskawicznego.
Gdzieś schował jeża. Tu? Co to jest?
No...
Ktoś przywiózł z Holandii?
Ja chciałem...
Gdzie jest awans?
Tak, dopilnowa...
Oddaj nam awans!
Dopilno... Dopilnowałem brak awansu w Holandii, teraz przyjechałem <laughs> przypilnować brak awansu.
Teraz przyjechał przypilnować U siedemnaście, które w sobotę gra decydujący mecz, na którym niestety mnie nie będzie, gdyż moja siostra bierze ślub, nie może mnie być, ale <laughs> przyjechał Duda z, Polkos-, z Polkowskim i wszystko.
Na pocieszenie. Przyjechaliśmy to wszystko uratować jeszcze, póki nie jest za późno. My na U dziewiętnaście nie przegraliśmy żadnego meczu.
Nie wiem czy...
A tutaj proszę, przyjechałem wczoraj na stadion przy Konwiktorskiej w sześćdziesiątej minucie meczu i już było zero jeden, a jak ja byłem, to było jeden jeden, no widzisz.
I, przegra... I przegraliśmy. Dobra, nie tłumacz się. Co tam przywiozłeś?
Co tam przywiozłem?
Ciekawego.
Coś tam przywiozłem. Przede wszystkim mogę powiedzieć, czym się różni organizacja meczu w Polsce od organizacji meczu w Holandii, jeżeli chodzi o muzykę. U nas chyba lecą na wejście piłkarzy Rydwany Ognia, tak? Czy już nie?
Oj, teraz, ale właśnie dużo się zmieniło, Kuba.
Dawno nie byłem, dawno nie byłem.
Dużo się zmieniło, bo odkąd Hirek Wrona puszcza muzykę, to bardzo duże propsy zbierają jego wybory na wyjście piłkarzy, bo mieliśmy zarówno motyw z Gwiezdnych Wojen, mieliśmy motyw ostatnio z serialu Gry, Gra o Tron, także naprawdę to się, to się zmieniło i, i nie wygląda to.
Podczas mojej nieobecności.
No tak się zatrzymałeś gdzieś w dwa tysiące trzynastym.
Okej, ale Holendrzy preferują motyw z dyskoteki. To właśnie taki krótki kawałeczek, jak to wygląda w Holandii.
Wczoraj na wejście na przykład przez Twe oczy zielone na Polonii było, ale to...
Sympatycznie.
<laughs> Znaczy prawie na wejście takie...
A, ale w wykonaniu Mateusza Hołowni?
Nie, nie, nie. O właśnie.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać.
Też widzie, widzie, widzieliśmy, tak, widzieliśmy.
Mateusz, Mateusz Hołownia pokazał, że potrafi śpiewać naprawdę warunki wokalne niezłe.
Ale chyba też freestylował.
Freestylował, ale tego nie wiem, czy mogę, czy mogę to upublicznić. Nie?
No, boisz, boisz się.
Mateusz mógł się obrazić na mnie. Wiem, że jego sztab P R-owców pracuje nad jego wizerunkiem, a <laughs> nie jest łatwo go uratować.
<laughs> Nie ma efektu. Nie ma efektu. Dobra, czyli tego nie chcesz puścić.
Oj, Łukasz.
O, nie włączyliśmy. Aj, byłaby kara. Dobrze, że zgrupowanie się...
Twitter. To jest Boniek Zibi.
<laughs> Dobrze, że zgrupowanie się skończyło, bo byłaby kara, wiesz?
Bo już, ale już jest kara. Stówkę musisz położyć.
Dobrze, stówkę położę. Nie mam.
Daj portfel, masz kanapkę z pieniędzmi akurat. Oj, Łukasz.
Karta kredytowa z numerem P I N.
Nie, nie, nie. I karta do New Balance'a. <laughs> No dobrze, Łukasz, ale przejdźmy do, do wydarzeń bieżących, jak to ładnie mówią w telewizji. Powiedz, co się działo na kadrze numer jeden, tej najważniejszej.
Mm, bardzo miło. A, a propos muzyki, to widzisz, od razu płynnie przejdziemy, bo ostatnio dużo mówi się O nowej płycie Adama Ostrowskiego, tak. Czyli niejakiego O S T R-a. I co ciekawe, i tutaj myślę, mam nadzieję, że ten przekaz dojdzie do Adama Ostrowskiego. Jego płyty nie mógł sobie kupić Łukasz Fabiański. Dlaczego? Posłuchajcie.
Chciałem ściągnąć, ale nie ma na iTunesie tym U K.
Dobrze. Nie ma na jakimś jeszcze?
Na U K nie ma.
A no okej. A widzisz, to jest, jest co poprawiać.
No.
Są rezerwy.
Znaczy są jego poprzednie płyty, ale właśnie tej akurat nie ten. Ale niby jest ponoć inna.
A ja już... Jest inna, no przede wszystkim jest taka osobista. No ja też dostałem od mojej małżonki ostatnio i sobie już w aucie tam zakładałem.
Aha. A, okej.
Jest taka osobista narra- narracja.
Gramy ten.
Ostre, niedopracowane.
Nie ma na iTunesie U K, więc miejmy nadzieję, że to będzie dopracowane, bo wiem, że piłkarze generalnie e, bardzo szanują i, i lubią twórczość Ostrego, jak tak sobie oglądam.
Nie ma, nie ma, nie ma.
E, tak, Pogoni Szczecin byli, piłkarze Cracovii byli, widziałem, dużo piłkarzy także z reprezentacji Polski bardzo sobie jego twórczość ceni.
Widziałem, że piłkarze Pogoni Szczecin byli na jego koncercie, prawda?
Wiem, że Ostry
No zresztą Adam Ostrowski to kolega piłkarzy.
i wiem, że też bardzo się interesuje, bardzo się interesuje piłką. Kiedyś jak miałem się okazję z nim spotkać, to jego wiedza o drugiej lidze angielskiej, powiem szczerze, wbiła mnie w, <laughs> wbiła mnie w fotel, także jeśli to Ostry ogląda, a pewnie nie, to pozdrawiam.
Robiła wrażenie. Ostre pozdrowionka.
<laughs> Jo.
<laughs> Wiemy, że tego nie obejrzysz, ale pozdrawiam cię serdecznie.
Ale, ale tak na marginesie bardzo, bardzo dobra płyta.
Przemek Kazimierczak to chyba jego dobry kolega, prawda?
Kto?
Przemek Kazimierczak.
Tak jest.
Jarek Fojut?
Jest, wiem, że jest kibicem L K S-u, wychował się na Bałutach, no ale to wszyscy, to jest wiedza chyba powszechna, dokładnie.
Dokładnie, to są didaskalia.
Yy, to generalnie yy, pewnie to widzieliście, jak kadra przebierała się za V I P-ów.
Kontynuując, coś, coś masz jeszcze ciekawego przygotowanego?
Swoją drogą my przebieraliśmy się w tym czasie za piłkarzy. Kadra przebierała się za V I P-ów i mierzyła garnitury Vistuli, w których poleci do Francji w takim bardzo eleganckim sznycie. No ale zdaniem Artura Jędrzejczyka jeden z piłkarzy, konkretnie Łukasz Teodorczyk, tego stylu nie dopracował. Dlaczego?
Białe skary masz, ty. <laughs> Białe skarpety do garnitur.
Też dobrze.
Białe skarpetki do garnituru.
A dobrze, że wywoła-, wywołałeś tych dwóch piłkarzy, bo jeszcze będzie dzisiaj o nich mowa. Ja jednak chciałem też napomknąć o jednej, o nich mowa tak.
O nich? Tak? Okej, dobra, okej, ja nie wiem.
Ale to jeszcze jest owiane tajemnicą. To jest jeszcze owiane tajemnicą, to dopiero wiesz, później wyskoczy jak królik z kapelusza. Niemniej jednak chciałem jeszcze pokazać, bo często wi-, widzimy, że piętnujemy zachowania różnych zawodników za powrót, za zawodnikiem, który odebrał piłkę. Na przykład jak Patryk Mikita ostatnio na Weszło był tam mocno napiętnowany, to chciałbym właśnie tutaj pokazać e, przeciwną sytuację, przeciwną, nie przeciwną, e, kiedy to Dawid Kownacki w dziewięćdziesiątej, może jest przeciwna, kiedy Dawid Kownacki w dziewięćdziesiątej minucie trzeciego meczu podczas turnieju w Holandii tak wracał za Timothym Fosu Mensahem w ostatniej minucie meczu.
Może jest trochę przedziwna.
No ja uważam, że to jest godne pochwały.
Nie, jest imponujące.
Fakt, że dostał czerwoną kartkę, ale to już też był przejaw jego takiej złości sportowej, mi się wydaje, co... co...
Prze, przez ten, przez ten powrót między innymi spóźniłem się wczoraj na próbę y, konferencji Narodowego Modelu Gry, <laughs> bo oglądałem sobie skrót Holendrów, a to była jedna z ostatnich akcji.
Tak jest, słyszałem o tym.
Potem się okazało, że jednak Wisłostrada stała. A propos Narodowego Modelu Gry, to walniemy przed sucharami czy po?
Jeżeli chodzi o...
Bo chcieliśmy ten klip zaprezentować, na którym walimy teraz, bo y, może powiedzmy, bo nie wszyscy się interesują.
Walnijmy teraz.
Wczoraj y, no jakby pokazaliśmy światu, my jako Polski Związek Piłki Nożnej, Narodowy Model Gry, a także Pro Junior System odbyła się specjalne.
A wiesz co, może jeszcze wcześniej, może wcześniej dżingiel.
Czyli dżingiel, a co mamy na dżingiel?
Mateusz Hołownia.
To, to jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze dwa razy.
I teraz. Narodowy model gry, klip.
Narodowy Model Gry klip, ale y, powiemy coś merytorycznie o tym, czy?
O tym klipie?
O tym. <laughs> Nie, o tym modelu.
O modelu to nie.
O modelu to nie. W każdym razie Kuba Polkowski z Adrianem Dudą siedzieli i wykuwali, i wykuwali ten klip, który chwyta e, za serce i jest jakby może takim trochę taką melodią przyszłości, jakby, jakbyśmy pięknie powiedzieli, w kontekście tego, jak ta idealna droga reprezentanta wyglądać powinna.
Długimi wieczorami. Tak, taki był cel. Jest takim, jest takim pejzażem drogi, którą pokonuje każdy młody chłopak.
Coś w rodzaju bulgotu niepokoju i snu na jawie?
Zdecydowanie. Tak jest. Bulgot niepokoju reprezentanta Polski.
Ja powiem tylko tak, że gdyby się wszyscy zastosowali do narodowego modelu gry, to tak będzie wyglądać rzeczywistość. Takie, takie były założenia tego klipu, no.
No to jak Adam Westphal. Oglądamy.
They say it's a matter of time, a thousand days and the sun won't shine before I come back to you. When I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. For your love I will go far. I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you. Our love is a river long, the best ride in a million wrongs. I know I'm coming back to you. And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way.
I go solo, oh, I go solo. I'm making my way home. I'm making my way.
Lot piłki obserwujesz od momentu uderzenia tego gościa, co ją uderzy, cały czas ona jest w zasięgu twojego wzroku, nie spuszczasz jej w ogóle z oka, ani na moment.
Tylko szybciutko przekazujecie do środka.
Tu, tu, no.
No i dobrze, no to teraz tak, klip był, to może czas na mema. Zrobiłem tak na szybko, bo nie miałem za bardzo pomysłu, ale postanowiłem stworzyć e, stolik fusów.
Mm, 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 mm. Nie, no i ja tutaj muszę merytorycznie, merytorycznie to wszystko sprostować. Otóż yy, Jędza, samozwańczy kapitan Fusów. Teodorczyk podkreśla to, że Jędza jest samozwańczym kapitanem Fusów, gdyż on jest prawowitym kapitanem Fusów.
Aha, okej.
Jakub Wawrzyniak absolutnie nie jest Fusem.
Nie jest fusem.
Jest to jednak piłkarz z dużą reprezentacyjną przeszłością, również grający za granicą, więc nie możemy go sklasyfikować jako Fusa.
Ale, ale przy całej, przy całej sympatii jego mimika twarzy mi pasowała do fusa.
<laughs> Absolutnie odrzucam to.
No. Dobra.
Odrzucam to. Paweł Wszołek, no też, też nie, nie do końca, bo też nie spełnia kryteriów, ponieważ gra w poważnej lidze.
Kandydat na fusa dopiero. Poważny klub.
W poważnej lidze, więc ale siedzi przy stoliku z fusami.
No dokładnie, no, przypadkowo.
Czyli tu, tu, by, tu, tu by to...
A z kim siedzi Kuba Wawrzyniak?
A Kuba Wawrzyniak siedzi z, ze Starą Gwardią, z Arturem Borucem, Kubą Błaszczykowskim, Łukaszem Piszczkiem, Łukaszem Fabiańskim, jak dobrze, jak dobrze kojarzę.
Czy tak, bo geneza tego obrazka była troszeczkę inna, bo tam inne postacie na nim gościły wcześniej, jak robiłem tego mema, ale to też nie nadaje się do publikacji niestety.
No trudno. Coś za dużo rzeczy się ostatnio do publikacji nie nadaje. Mm, to chciałem coś jeszcze, coś jeszcze chciałem powiedzieć a propos tego, ale dobra, nieważne, bo zapomniałem.
Taki czas.
Więc y, suchar, na koniec. Tym razem z U siedemnaście, ponieważ dwa mecze obejrzałem na żywo i muszę ci powiedzieć, i chciałem zapytać was, dlaczego piłka podczas meczów U siedemnaście jest w ciąży?
Twój słuchar.
Ponieważ jest na macierzyńskim. <laughs> Dobra. <laughs> Kończmy tę nierówną walkę.
To jest nikczemny program.
Do widzenia.
Na razie.